Witam serdecznie na czytaniu miesięcznym Trygon powietrza, a więc bliźnięta, waga i wodnik. Dla Was dzisiaj przesłanie na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I zaczniemy od bliźniąt. Zobaczymy, jak będzie dla Was przedstawiał się miesiąc kwiecień. Zobaczmy w takim razie. Energia przewodnia miesiąca to piątka kielichów. Miłość i relacje. As kielichów. Praca i finanse. Giermek buław. Wyzwanie miesiąca. Królowa mieczy i rada na ten miesiąc. As mieczy. Wyciągnę dla Was jeszcze kartę niespodziankę na ten miesiąc. I dla Was jedna karta, którą odsłonimy na końcu czytania. Energia przewodnia miesiąca to piątka kielichów. Więc miesiąc może rozpocząć się od jakiegoś rozczarowania, żalu albo jakiejś trudnej sytuacji emocjonalnej. Możesz również skupiać się na tym, co straciłeś, co straciłeś, zamiast na tym, co jeszcze masz. Tarot przypomina tutaj, że nie wszystko jest stracone, wciąż są przed Wami jakieś nowe możliwości, ale trzeba odwrócić się od przeszłości i dostrzec to, co przynosi przyszłość, jakieś nowe perspektywy.
W miłości i w relacjach mamy asa kielichów, a więc tutaj pojawia się jakaś nowa emocjonalna szansa dla Was. Może to być odrodzenie uczuć, nowa miłość lub głębsze połączenie w jakiejś istniejącej już relacji. To znak otwartego serca, nowych emocjonalnych możliwości. Jeśli przechodziłeś trudny czas w miłości, to ten miesiąc może przynieść odnowienie nadziei i poczucie, że wasze serce jest znowu otwarte na, i gotowe na nowe uczucia, tak? W pracy i w finansach mamy giermka buław, a więc może pojawić się jakaś ekscytująca okazja, nowy projekt, inspiracja do działania, albo też zmiana, która pobudzi Waszą kreatywność. To również czas, żeby podchodzić do wyzwań z entuzjazmem i otwartością. Jeżeli macie jakieś plany, które były długo odkładane, to teraz jest idealny moment na to, żeby wcielić je w życie. Wyzwaniem tego miesiąca jest Królowa Mieczy, a więc przede wszystkim chłodne podejście do sytuacji i konieczność spojrzenia na sprawy z dystansu. Możesz czuć się zmuszony do podejmowania racjonalnych decyzji, nawet jeżeli serce będzie podpowiadało coś zupełnie innego. Oczywiście nie zamykaj się emocjonalnie, ale też nie pozwól, by uczucia całkowicie w tym miesiącu tobą kierowały. Rada miesiąca, rada na ten miesiąc to As mieczy. Tarot radzi, żeby skupić się na jasności myśli, na szczerości. <clears throat> To będzie miesiąc przejrzystości, podejmowania decyzji na podstawie faktów i dążenie też do prawdy.
Może być konieczne przecięcie pewnych spraw i rozpoczęcie nowego etapu. To także znak, że trzeźwe spojrzenie na sytuację może być pomocne w osiągnięciu sukcesu. Więc przede wszystkim dla Was, drogi bliźnięta, w miesiącu kwietniu ważne jest, żeby nie skupiać się na stracie. Przed Tobą są nowe możliwości, tylko trzeba je po prostu dostrzec. W miłości nowe emocjonalne otwarcie, więc tutaj bądź gotowy na uczucia. W pracy mamy wyzwania, nowe inspiracje. Wyzwaniem natomiast miesiąca będzie podejmowanie decyzji z chłodnym umysłem i nie odcinanie się całkowicie emocjonalne. Rada na ten miesiąc to jasność myśli i szczerość, które będą pomagały w podejmowaniu ważnych decyzji. A więc dla Ciebie to przede wszystkim miesiąc emocjonalnych zmian, ale również przełomowych momentów, które wymagają zarówno otwartego serca, jak i trzeźwego umysłu. I na koniec karta niespodzianka. Zobaczmy, co tutaj ma. To jak tarotowa ósemka kielichów, a więc mamy tutaj pozytywny ruch do przodu. Liczba osiem oznacza tu przede wszystkim dobrobyt i obfitość, ale to również wysiłek, który włożyłeś w to, aby dotrzeć do pewnego punktu w swoim życiu. Karta ta często mówi o tym, że zostaniesz wyróżniony, dostrzeżony, uhonorowany, jeżeli zajmujesz się sztuką, projektowaniem, muzyką czy też edukacją. I kiedy będziesz podążał za swoją pasją i na niej budował, wtedy Twoja dusza będzie mogła naprawdę się wyrazić, a potem zbliżyć się również do tego najwyższego dobra. W tym miesiącu może pojawić się jakaś okazja, nagle jakaś oferta. Warto więc zwrócić uwagę, czy będziesz miał wystarczająco dużo czasu w tym miesiącu, aby rozwijać swoje pasje i móc się nimi pochwalić z większą grupą, większej grupie osób. To wszystko, co mam dla Ciebie, drogi bliźniaku. I przechodzimy teraz do wagi. I zobaczmy, co dla wagi przyniesie ten miesiąc. Zobaczmy, jakie przesłanie dla wag na miesiąc kwiecień. <clears throat> Więc jaka energia tego miesiąca? Mamy y, króla monet, <clears throat> miłość i relacje, rycerz kielichów, praca i finanse, dziewiątka monet, wyzwanie miesiąca, piątka kielichów i rada na ten miesiąc, piątka buław. I jeszcze karta niespodzianka dla Was. I kartę odsłonimy na końcu y, czytania.
Energia przewodnia tego miesiąca to król monet. A więc kwiecień będzie przede wszystkim dla Ciebie miesiącem stabilności, bezpieczeństwa i dążenia do materialnego oraz emocjonalnego komfortu. Możesz, droga Wago, skupić się na budowaniu solidnych fundamentów, zarówno w życiu zawodowym, jak i w życiu osobistym. To czas odpowiedzialnych decyzji i dojrzałego podejścia do różnych spraw. Ważne, żeby działać konsekwentnie, a wtedy jest szansa osiągnąć sukces. W miłości i w relacjach mamy rycerza kielichów, a więc tutaj możesz spodziewać się romantycznych gestów, propozycji lub spotkań, które będą miały emocjonalne znaczenie. Może pojawić się ktoś, kto wniesie do Twojego życia czułość i romantyzm. Jeżeli jesteś w związku, to będzie to czas wzmacniania emocjonalnej więzi. Natomiast jeżeli jesteście singlami, to karty mówią, że może nadejść nowa miłość. W pracy i w finansach mamy dziewiątkę monet. To bardzo dobry czas dla Waszej kariery i finansów. Możecie cieszyć się z, ze swojej pracy, z tego, co osiągnęliście, poczuć się niezależni i pewni siebie. To także karta sukcesu, komfortu, doceniania własnych osiągnięć. Jeżeli zastanawiasz się nad inwestycją w siebie albo rozwój zawodowy, to teraz jest to idealny na to moment. Wyzwaniem tego miesiąca będzie niezatracanie się w przeszłości i nierozpamiętywanie swoich porażek. Możecie mieć, drogie wagi, momenty smutku, poczucia straty lub żalu, ale tarot mówi o tym, że nie wszystko jest stracone, więc warto skupić się na tym, co jeszcze się ma i co można zbudować. I to będzie klucz do przezwyciężenia wszelkich trudności.
Rada na ten miesiąc to piątka buław, a więc nie bój się wyzwań i rywalizacji. Czasem walka o swoje daje najlepsze rezultaty. Możesz w tym miesiącu napotkać konflikty i napięcia, ale warto potraktować je jako okazję do rozwoju. Jeżeli będziesz czuł, że musisz zawalczyć o coś, co jest dla ciebie ważne w tym miesiącu, to tarot mówi, żeby się nie poddawać. Tak więc ten miesiąc dla Was to przede wszystkim budowanie stabilności i bezpieczeństwa. Możesz osiągnąć konkretne sukcesy w tym miesiącu. Miłość może przynieść emocje, romantyzm i nowe szanse. W pracy czekają Cię sukcesy i poczucie niezależności, a więc doceniaj swoje osiągnięcia. Wyzwaniem na ten miesiąc będzie porzucenie żalu i dostrzeżenie pozytywnych aspektów życia, a rada na ten miesiąc to nie bój się rywalizacji, wyzwań i walki o swoje. To po prostu Cię wzmocni. A więc miesiąc pełen potencjału, ale też emocjonalnych wyzwań. Kluczowe będzie tu przede wszystkim skupienie się na przyszłości, zamiast na tym, co było. I karta niespodzianka dla Was. Karta przyspieszenia. A więc tu bardzo szybko będą działy się pewne, pewne sytuacje w Waszym życiu. Przede wszystkim koniec wszelkich opóźnień. Teraz będą jakby idealne warunki na realizację swoich celów. Szybko wszystko będzie zmierzało w pozytywnym kierunku, tak żeby mogły się realizować Twoje pragnienia. Jest to czas, kiedy szczęście będzie Ci sprzyjał. To będzie również czas, kiedy będziesz mógł zaobserwować, że Twoje manifestacje albo to, nad czym pracowałeś lub wizu-, i co wizualizowałeś, to teraz będzie widoczne, teraz będzie się mogło zamanifestować.
To również wezwanie do inicjatywy, a więc czy jest coś jeszcze w, w Twoim życiu, co wymaga działania, co wymaga pracy. Więc warto przede wszystkim w tym miesiącu zawalczyć o swoje, zaufać i mieć wiarę, że wszystkie Twoje sprawy idą z prądem i ten silny prąd poprowadzi Cię do pozytywnego wyniku i szczęśliwej przyszłości. I tego Ci życzę, droga Wago. Dziękuję bardzo za czytanie i przejdziemy teraz do wodników. Zobaczmy w takim razie, jaka energia tutaj dla Was na ten miesiąc kwiecień będzie. Co tutaj dla wodnika? Jaka energia główna w tym miesiącu? Mamy ósemkę monet, miłość i relacje. Mamy dziewiątkę monet, praca i finanse, giermek mieczy, wyzwanie tego miesiąca, as mieczy i rada na ten miesiąc, koło fortuny. I jeszcze wyciągnę dla Was kartę niespodziankę i zobaczymy ją na końcu czytania.
Energia przewodnia tego miesiąca to, <clears throat> drogie wodniki, ósemka monet. To może być miesiąc ciężkiej pracy, doskonalenia swoich umiejętności, cierpliwego budowania swoich celów. Możesz poczuć, że trzeba się sporo napracować, wysilić, ale ten wysiłek przyniesie rezultaty. Tutaj ważna będzie regularność, konsekwencja i zaangażowanie. To przyniesie Ci sukces. W miłości i w relacjach mamy dziewiątkę monet. Możesz poczuć w tym miesiącu niezależność i spełnienie emocjonalne. Jeżeli jesteś singlem, to będziesz się dobrze czuł sam ze sobą. Będzie w tobie dużo pewności siebie. W związku natomiast możesz czuć harmonię i stabilność, ale także możesz próbować zawalczyć o, o większą potrzebę przestrzeni i autonomii. To będzie czas, żeby docenić siebie i swoje uczucia. W pracy mamy giermka mieczy, a więc może pojawi, mogą pojawić się nowe informacje, konieczność nauki czy zdobywania wiedzy. Możesz mieć również do czynienia z plotkami lub też analizować nowe możliwości. Ważne, żeby być w pracy czujnym, zadawać pytania, nie boić, nie bać się drążyć różnych tematów, ponieważ posiadanie wiedzy będzie dla Ciebie tutaj atutem. Wyzwaniem tego miesiąca jest as mieczy, a więc jasność myśli, podejmowanie ważnych decyzji bez takiej emocjonalności. Możesz w tym miesiącu stanąć przed trudnymi wyborami albo przed jakąś konfrontacją, która będzie wymagała szczerości, logiki i takiego trzeźwego spojrzenia na sytuację. Ważne będzie, żeby, żeby nie bać się mówić prawdę i dążyć do klarowności. Radą na ten miesiąc <clears throat> Jest dla Was koło fortuny. Tarot więc radzi, żeby zaakceptować zmienność życia i być otwartym na niespodziewane wydarzenia. To może być przełom, miesiąc przełomów różnych, a więc los może Was zaskoczyć, dlatego warto być elastycznym i łapać wszelkie nadarzające się okazje. Pamiętać również, że każda zmiana to jakaś dla Was szansa. Tak więc, drogie wodniki, miesiąc kwiecień to może być ciężka praca, ale praca, która przyniesie efekty. Warto więc inwestować w rozwój. Miłość będzie dawała poczucie spełnienia, ale również będziecie poszukiwać przestrzeni dla siebie. W pracy warto zwrócić uwagę na informacje i analizowanie sytuacji, a również warto zwrócić uwagę na wiedzę, którą, którą się posiada, ponieważ będzie ona atutem. Waszym wyzwaniem w tym miesiącu będzie podejmowanie świadomych decyzji, walka o, o prawdę, o szczerość. Rada to przede wszystkim bądź otwarty na zmiany, ponieważ los szykuje w tym miesiącu dla Ciebie coś ważnego. A więc to będzie miesiąc pracy nad sobą, jasnych, klarownych decyzji i bardzo dynamicznych zmian. I <clears throat> karta niespodzianka, która, która dla Was dzisiaj się pokazała, to karta nadziei. Nadziei, wiary, uzdrowienia, sukcesu i oświecenia również. To informacja, że Wasze specjalne życzenie może niedługo się spełnić. Ta karta po, pokazuje, że niemożliwe może stać się rzeczywistością, może stać się możliwością, która się dla Was pojawi w tym miesiącu.
Więc tutaj przede wszystkim karta, która mówi, żeby mieć cały czas wiarę, nadzieję, polegać na, na tej właśnie sile swojej wiary, korzystać z intuicji, którą się posiada. Dzięki temu przyszłość może być wasza, przyszłość będzie w waszych rękach, jeżeli będziecie polegać właśnie na, na tej nadziei, na ufności we wszystko, co robicie, że zmierza to we właściwym kierunku. A więc ważne również pozytywne nastawienie, nie bać się sięgać gwiazd, ponieważ możesz odkryć w niedługim czasie jakąś okazję, która odmieni Twoje życie. I tego Wam życzę, drogie wodniki, w miesiącu kwietniu. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia.